To jest program Temat Dnia. Piotr Otrębski, dzień dobry. W studiu witam księdza Bogusława Kowalskiego, proboszcza Katedry Warszawsko-Praskiej parafii Świętego Michała Archanioła i Świętego Floriana. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam wszystkich.
No ale to nie koniec, muszę dodać, że witam też kibica, byłego piłkarza i duszpasterza kibiców Legii Warszawa.
Tak, no ale teraz odsuwamy sprawy klubowe na bok, żyjemy reprezentacją i Polską.
Zanim odsuniemy, to ja lojalnie muszę księdza uprzedzić i poinformować, że przedwczoraj Polonia Warszawa awansowała do drugiej ligi. Miejcie się, legioniści, na baczności, bo derby zbliżają się za, za dwa lata.
I szczerze, i szczerze się z tego cieszę, z radością przeczytałem to również w gazecie, dlatego że ja bardzo pragnę, żeby Polonia wróciła do Ekstraklasy, bo wtedy derby Warszawy mamy poważne. I, i wtedy Warszawa na tym zyskuje, nie mówiąc już o obydwu klubach. Dlatego ja jako kibic Legii yy, cieszę się z każdego powrotu szczebelek wyżej Polonii Warszawa i nie mogę się doczekać. Ile jakby szczęśliwie było, to dwa lata i, i znowu mielibyśmy derby.
Dwa lata, no na pewno nie więcej. Powiedzą nam, że to pod publiczkę, ale nic z tych rzeczy. Łączą nas barwy narodowe, to jak ksiądz się przyodzieje w taki szalik, to będzie nam miło.
Bardzo dziękuję, żebym tylko właściwą stroną.
A po programie jeszcze poprosimy o autograf, bo już Ronaldo dzwonił, że też chciałby się podpisać na szaliku polskiej reprezentacji.
Tak. A.
Księże proboszczu, księże kibicu, jak wczorajszy mecz? I zanim odpowiedź na to pytanie, to krótki test. Kogo widzimy na zdjęciu?
No oczywiście z lewej strony Milik, z prawej strony Pazdan.
Pokażę do kamery. To taki hit internetu po tym meczu. I y, przeczytam, co tu jest napisane. Tej dwójce zawdzięczamy remis z Niemcami. Dziękujemy, ale to nie do końca tak, że rzeczywiście zawdzięczamy, bo y, moim skromnym zdaniem to jest taka alegoria. Taka alegoria, y, dualizm. Z jednej strony Michał Pazdan, ten chiński mur polski, chiński mur, opoka, skała w naszym polu karnym, zupełnie nieoczekiwany man of the match, jak Tommy Lee Jones w Ściganych. No i z drugiej strony też alegoria zawiedzionych nadziei. Arkadiusz Milik, który nie wykorzystywał tych sytuacji. I taka refleksja, że zremisowaliśmy mecz z mistrzami świata na Mistrzostwach Europy. I my, Polacy, czujemy niedosyt. Pierwszy raz w historii.
I z tego jestem y, najbardziej zadowolony. Y, Ja bym dodał jeszcze tutaj oczywiście bardzo trafny y, obraz.
Żeby no nie, nie fatalne dwa pudła, szczególnie to jedno pudło Milika, byłoby pewnie zwycięstwo. No i oczywiście, gdyby nie Pazdan i jego no, genialna gra, to po prostu ja polskiego obrońcy tak skutecznego, tak odbierającego Niemcom piłki, to ja nie widziałem chyba nigdy jeszcze. Nawet, nawet pośród Orłów Górskiego, bo zupełnie inaczej graliśmy, ale to tak na marginesie. Natomiast moja radość płynie z tego, że wychodzimy na mecz z Niemcami, przed którymi mieliśmy zawsze kompleksy. Kompleksy brały się po prostu z porażek, no i tutaj i ze stylu. No przecież oni nas zwykle miażdżyli, a nawet wtedy, kiedy byliśmy bardzo blisko, no to zabrakło szczęścia. Słynny Frankfurt, siedemdziesiąty czwarty rok, woda, mecz na wodzie, przecież byliśmy wtedy rzeczywiście lepsi.
Mecz na wodzie, półfinał.
I coś ciągle nam przeszkadzało. Natomiast wczoraj, owszem, te pierwsze minuty byliśmy tacy trochę przes- nie przestraszeni, z, ze zbyt dużym respektem wyszliśmy. Natomiast później myśmy grali jak równy z równym. Owszem, my technicznie, biorąc pod uwagę wyszkolenie całej drużyny, jesteśmy trochę słabsi od Niemców, ale taktycznie i no, wolicjonalnie walka, zaangażowanie, to naprawdę przeważaliśmy, jeśli chodziło o wolę walki, takie, takie, z takim zębem granie. I, i dlatego to wreszcie Niemcy grali czasami tak, że przed nami mieli respekt. Poza tym przed samym meczem oni już nie czuli się zwycięzcami. Nawet i to trener podkreślał, inni zawodnicy, że z ogromnym szacunkiem podchodzą do Polaków, dlatego że ta drużyna, w dużej części zawodnicy grają za granicą, ale ona już ma taką renomę, ona ma już taki autorytet, który sobie wybiegała, wywalczyła, ale poza tym atmosferą, jaka panuje pośród zawodników. Jedna rzecz mnie zaniepokoiła, ale to do tego wrócę. I, i tutaj nagle objawiła się drużyna, która ma swoją taką twarz, taki charakter. To jest taki, to, to, to nie jest jakaś drużyna, która zagra lepszy, gorszy mecz, tylko oni już poniżej pewnego poziomu, poza sparingami nie schodzą. I to jest największa dla mnie Y, duma.
A te, te sparingi to może taka zasłona dymna przed mistrzostwami była porażka z Holandią i remis z Litwą, prawda?
Oczywiście.
Tego, tego meczu z Litwą to w ogóle nie oglądałem, przyznam szczerze, bo bałem się, że Litwini nas połamią na tym boisku i, i Grosickiemu rzeczywiście przydarzył się taki incydent.
Tak. Tak, tak.
Milik, największe rozczarowanie?
Rozczarowanie, ale nie tylko jeśli chodzi o grę. Oczywiście ja doskonale rozumiem tego kibica, który gdzieś tam w jednym z mediów wykrzyczał: Milik, Milik, dlaczego nie strzeliłeś, i to dwa razy. To nawet nie o to chodzi, bo to się może zdarzyć. Sam grałem w piłkę i wiem, że można takiego klopsa zrobić. Tylko mnie tak zaniepokoiło u Milika, co zresztą było w pewnym momencie widać, jak Lewandowski na niego takim surowym okiem spojrzał.
Dwa razy taką sytuację zarejestrowałem.
Tak, ja raz dostrzegłem, że Milik jakby nie wyciągał wniosków ze swoich błędów, tak jakby Tak się odczuwało, no po prostu nic sobie z tego nie robił.
Rzeczywiście, tak, tak.
U, u każdego innego zawodnika, nawet jak niecelnie podał czy coś, ręka w górę, dyskretnie przepraszam i złość na twarzy na samego siebie.
I złość na samego siebie.
A u niego ja tej złości nie widziałem, że tak, no zagrałem, no to co mi zrobicie?
Tak. Nonszalancja.
Nonszalancja trochę. I to mnie zaniepokoiło. Ja myślę, że tam już tak jak się spotkają wewnątrz i sobie powiedzą parę twardych słów, to może tam do niego dotrze, żeby, żeby on tak już na następny mecz nie wychodził, już jestem gwiazdą, strzeliłem historyczną bramkę, bo to tak łatwo.
Ale po ilu próbach też. No ale nie przekreślajmy Milika, bo przecież z nim ogromne nadzieje cały czas wiążemy.
Tak. Nie, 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 broń Boże, bo
Padło nazwisko Lewandowski. W tylu reklamach grał, że już twarz znają wszyscy. Jak ksiądz ocenia ten występ i wczorajszy, i z Irlandią Północną. Na razie bez goli. Ale mówi, że jest człowiekiem od czarnej roboty na boisku na razie.
myślę, że wszyscy to dostrzegli, jak on grał, bo on mógł sobie grać jako gwiazda i jako kapitan, i on mógł tylko dyrygować, natomiast on wracał na obronę, on i na prawej obronie był, i na lewej obronie, i na lewym skrzydle, i na prawym, i w pomocy. Poza tym już się chyba przyzwyczajamy powoli do tego, że nie będzie nam wszystkich bramek Lewandowski strzelał, dlatego że już z nim jest tak samo jak z Ronaldo, jak no, Messiego jeszcze też trudno jest utrzymać, upilnować.
Pięciu przy nim biega.
Pięciu przy nim biega, bo każdy wie, że Lewandowski może zagrać tak niekonwencjonalnie, ma tak soczysty i pewny strzał. On na ogół takich stuprocentowych, takich, takich dwustuprocentowych, on na ogół nie, nie marnuje. Zdarzy się, ale, ale on ma raczej procent wykorzystywania sytuacji dosyć duży. I wszyscy o tym wiedzą i jego za wszelką cenę nie chcą dopuszczać do strzału i dlatego tylu przy nim. Ale tak jak on odciąga, dlatego Milik za, dla Milika, dla Grosickiego, tak.
I to jest szansa dla Milika właśnie. Stąd tych dwóch chyba napastników z przodu, żeby drugi miał, żeby drugi miał miejsce.
Mhm.
A te ewidentne plusy po dwóch pierwszych spotkaniach. Cztery punkty na koncie.
No, obrona. Dla mnie obrona i bramkarz, to przyznaję, że tak pewnie czującej się obrony, tak uzupełniającej się, taka asekuracja. Dla mnie właśnie tak, analizując poszczególnych obrońców, Piszczek, szybkość, no i zaczepne akcje ofensywne, no pójście do przodu, jego na pamięć granie z Błaszczykowskim, z tamtej strony duże zagrożenie. Pazdan no, bezbłędny, praktycznie poza jednym drobnym błędem na początku, kiedy tak troszeczkę Götze zostawił, za, za, tak, do, o, tak, za, za dużo miejsca mu zostawił, to, to jednak potem czyścił genialnie.
Dokładnie. Götze malutki do, do piłki główką doszedł.
Natomiast Glik dla mnie to jest taki, to jest dla mnie taki niepisany kapitan. On nawet tym swoim takim piłkarskim wyglądem, bo on On to taki twardy, taki drwal piłkarski, który jak trzeba wejść, to wejść.
Po prostu twardy facet.
Taki dawny Gorgoń trochę, tylko bez tych loczków gorgoniowych, ale właśnie taki ojciec tej obrony, że nawet jak wy tu się obetniecie, to ja tu zawsze jestem. I on jest, i on jest dosyć pewny. On nie jest taki stuprocentowo pewny, bo nie ma takich obrońców, ale jest dosyć pewny i odważny. I on daje takie poczucie bezpieczeństwa, bo Pazdanowi wyjdzie mecz, czasami nie wyjdzie. Czasem błędy popełnia. Natomiast Glik to jest taka ostoja, no rzemieślnik.
Rzemieślnik.
No i my zawsze mieliśmy problem z lewą obroną. Siłą rzeczy gra Jędrzejczyk, prawonożny zawodnik, no ale, ale, ale radzi sobie, radzi sobie.
Ale musi sobie przełożyć tę piłkę na drugą nogę.
No przełożyć i to widać, bo czasem aż się prosi lewą nogą dośrodkować, przekłada sobie, ale, ale, ale nie popełnia błędów takich, że zostawi zawodnika, że pusty czy coś. Jest twardy, nieustępliwy.
I tak moglibyśmy yy, formacja po formacji, zawodnik po zawodniku analizować.
Świetna obrona.
O jeszcze jednego zapytam, tego młodziutkiego Kapustkę, dziewiętnaście lat, z Irlandią od pierwszych minut. Wczoraj zastąpił Kubę Błaszczykowskiego, zdaje się, na boisku.
Nic odkrywczego nie powiemy, jak stwierdzimy, że no ma papiery chłopak na granie, ma papiery chłopak na granie. E, chyba u niego, bo wielu miało papiery na granie, ale nie przebili się tak jak na razie Kapustka. E, dobrze, że zagrał, e, ale świetnie, że trener Nawałka według mnie nie wpadł w jakiś taki hura optymizm, żeby Grosickiego posadzić, bo e, Grosicki mimo wszystko więcej wnosi do drużyny, takiego, takiej kreatywnej gry, jest, jest szybszy. Natomiast dla Kapustki jest to sygnał, że tu jest twoje miejsce i plac możesz mieć, tylko, tylko to, że zagrałeś jeden czy dwa mecze, czy raz dobrze kopnąłeś, czy dwa razy piłkę, to nie jesteś jeszcze gwiazdą. I żeby on to wykorzystał. Bo tu w głowie tych chłopaków to siedzi. Jak on dostanie szansę, ale nie wmówi sobie sam, że już jest wielki gwiazda, albo nie daj Boże otoczenie mu wmówi, to on się będzie rozwijał. Ale jak nie daj Boże za bardzo uwierzy, że już jest wielkim piłkarzem, no to skończy tak jak wielu utalentowanych piłkarzy. I dlatego jestem pełen nadziei, stonowane wypowiedzi, zrównoważony, nie ma zachowań takich gwiazdorskich na boisku i to mnie...
Chociaż ja w tym pierwszym meczu miałem wrażenie, że Kapustka trochę się samolubi. Te obkrętki, te driblingi, tu się pokazują partnerzy na czystych pozycjach, a on...
Można, można, mo, mogę się z tym zgodzić.
To tak na podwórku takie samoluby grały kiedyś.
Yy, można się z tym zgodzić, tylko też my nie wiemy, czy mu trener nie powiedział, yy, przytrzymaj piłkę, zrób kółeczko. Yy, kiedyś no, Kazio Deyna irytował, żeby się pomęczyli.
Żeby pomęczyli się przy tobie trochę.
Kazio Deyna robił te kółeczka, irytujące było to dla publiczności, jeszcze bardziej dla przeciwnika.
Ale potem jak się dowiadywaliśmy, to było jego zadanie. On musiał przytrzymać często piłkę. Może, może trener mu kazał, tak żeby nie tak na wariata y, ciął do przodu, tylko żeby, żeby poklepał, przytrzymał, żeby tak po piłkarsku trochę się zachował.
Widać, że, że w ogóle cała drużyna wie, co ma robić. Zawodnicy są desygnowani zadaniowo właśnie na te mecze i być może ksiądz ma rację, bo ksiądz się zna na piłce i ksiądz pewnie wie już, kto awansuje z naszej grupy i kto z kim będzie grał w jednej ósmej finału.
No. Nie, aż takiej wiedzy to nie mam. Polacy wszyscy się znają, jak są mistrzostwa, czy jakiekolwiek mecze, to Polacy wszyscy się znają i wszyscy potrafiliby doradzać. Trochę grałem, no więc, więc może trochę lepiej czuję, ale, ale wiedzy też człowiek nie ma takiej pełnej, bo, bo bądźmy szczerzy, no wiele rzeczy zależy od umiejętności, zdecydowanie, ale przecież są takie sytuacje.
No dobrze, z Ukrainą wygramy czy nie?
Myślę, że wygramy, dlatego że tak, tak, tak mi się wydaje, dlatego że nie będziemy grać z jakimś takim obciążeniem, że musimy, a u Polaków jak pojawia się taki luz w, gr w graniu, bo ja nie, nie sądzę, żeby trener Nawałka pozwolił na jakiekolwiek zlekceważenie czy odpuszczenie sobie i taką zabawę.
Tym bardziej, że ten awans jeszcze w kieszeni nie jest.
Oczywiście to jest jeden maleńki kroczek, ale właśnie trzeba zrobić.
To mnóstwo czynników. Ja, ja czytam te możliwe scenariusze, to naprawdę trzeba mieć tęgą głowę, żeby to wszystko przeanalizować.
A ja odniosę się, panie Piotrze, odniosę się do innej dyscypliny, ale bardzo pokrewnej, piłka ręczna.
Aha.
Jak Kielce grały w finale Ligi Mistrzów z Węgrami, przecież Węgrzy prowadzili na piętnaście minut przed końcem dziewięcioma bramkami. Przecież to w piłce ręcznej to już jest pozamiatane. I co się stało?
Zgadza się.
Byliśmy tego świadkami. Jeszcze Kielce zdobyły mistrzostwo. Więc w, w sporcie, w futbolu również czasem taki splot okoliczności, że potem jest wielki płacz i zgrzytanie zębów. Dlatego jestem przekonany, że luz w, w graniu, nie takie napięcie jak wczoraj, luz w graniu, ale, ale na pewno nie zlekceważenie. A luz Polakom na pewno pomoże, ponieważ no, mają umiejętności. A jak jeszcze dojdzie właśnie taka radość z gry, no to, to można, to można ograć Ukraińców i wtedy, i wtedy by to było takie postawienie kropki.
Możliwe jest nawet wyjście z pierwszego miejsca w grupie, ale y, trudno na razie to zakładać. My, Niemcy, to te dwie drużyny, które najprawdopodobniej awansują do jednej ósmej, później tak. Rywal z grupy A, a tam Francja, Szwajcaria, Rumunia, Albania. I kogo ksiądz by życzył biało-czerwonym?
Ja, Rumunia i Szwajcaria, myślę, że to są równorzędne drużyny. Na pewno ciężko byłoby z Francją.
I prawdopodobnie to, to jedna z tych dwóch drużyn będzie.
I jedna z tych dwóch byłaby. Ja bym się cieszył, bo no owszem, Rumuni zagrali świetny mecz z Francją, przegrany, ale dobry mecz, ale z drugiej strony yy, zwróćmy uwagę, Ukrai- Ukraina też świetny mecz zagrała pierwszy z Niemcami. Na pierwszy mecz jest taka napinka pokazać się przed światem, a już te drugie mecze i Rumuni, i Ukraińcy już zagrali słabsze. Już nie było te, tego poziomu, już jakby troszeczkę powietrze zeszło. Dlatego czy Szwajcaria, czy Rumunia, Chyba byłoby mi to obojętne, z lekkim wskazaniem na Szwajcarów, bo chyba byłoby mimo wszystko z nimi łatwiej.
Mhm.
Chyba Rumuni są taką twardszą drużyną, taką, taką bym powiedział, z takim stylem do dawnego N R D. Taki tro, trochę toporny futbol. Nie mają już takich gwiazd, jak mieli kiedyś, stawiają na zespół, a właśnie taki trochę N R D-owski futbol, a, a to taki, taki ciężki i siermiężny. I dlatego chyba Szwajcarów byłoby łatwiej ograć.
To ja muszę wykorzystać fakt, że mam księdza w studiu. Ksiądz jest moim gościem. Rozmawiamy o sporcie. Wiemy, że wielu, nie tylko piłkarzy, sportowców przed występem, przed zawodami wznosi modły. Mówiąc tak kolokwialnie, tak naprawdę zwraca się do Boga z prośbą o to, żeby wspierał. Zawsze miałem problem z tym, dlatego że uważam, że rozstrzygnięcia sportowe powinny należeć do zawodników i kiedyś rozmawiałem z jednym duszpasterzem właśnie sportowców na ten temat. Powiedział, że on się nie modli za swoją drużynę, bo to zostawia w nogach piłkarzy, tylko o to, żeby na przykład z boiska zeszli zdrowi, żeby nie było kontuzji, żeby się nie połamali. Na ile? No bo kiedyś, wczoraj na T V P dwa w czasie meczu Krzyżacy byli nadawani. No to jedna armia się modliła do tego samego Boga o zwycięstwo i druga. Jedni mieli krzyż na piersiach, na sztandarach, na ustach i drudzy. Jak ksiądz to ocenia, jaki jest księdza, jaki jest księdza stosunek do angażowania niebios w rozstrzygnięcia sportowe?
Więc ja absolutnie zgadzam się z tą myślą, o której mówił ten sportowiec. Ja też uprawiałem wyczynowo sport i też się modliłem. Ale to, ale, ale to jest, ja traktuję to na zasadzie modlę się przed podróżą, modlę się przed pracą, modlę się przed mszą świętą, modlę się przygotowując się do kazania, przed wieloma rzeczami modlę się. Modlę się również przed uprawianiem sportu. Wchodzę do basenu, idę grać sam mecz futbolowy, modlę się. Czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czynicie, wszystko na chwałę Bożą czyńcie, ale też i przyzywać imienia Pana Boga. Dlatego, yy, dlatego to nie jest tak, Panie Boże, chcemy im dokopać, bądź po naszej stronie, tak jak Brazylijczycy kiedyś.
Daj nam supermoce.
Daj nam supermoc. Oczywiście ja nie sądzę, że, że, żeby taka intencja była, chociaż ja nie siedzę w sercach i głowach tych sportowców, ale jestem przekonany o to. Jeżeli na przykład Brazylijczycy kiedyś, no to, to oczywiście to na granicy, no nie na granicy, tylko po prostu żart. Jak zdobyli Mistrzostwo Świata, to jeden z Brazylijczyków w takiej euforii powiedział, Pan Bóg musi być Brazylijczykiem, bo nam pobłogosławił, jesteśmy mistrzami świata. No, no wszyscy się uśmiechnęli, potraktowali to jako żart i, i ja bym to sprowadzał do takiego żartu. Natomiast, natomiast Występ sportowy jest ewidentnie jakimś, jakąś rzeczywistością życia człowieka. I jeżeli w różnych sytuacjach się modlimy, również przed meczem, przed skokiem, przed występem, artyści też się modlą, no to co? Żebym był najlepszy? Nie. Żebym dał ludziom to, co mogę dać i żebym, i żebym sam był ubogacony.
To w krótkich, żołnierskich, kibicowskich słowach, właściwie jedno słowo, kto wygra mistrzostwa?
Yy... No właśnie, no właśnie. Na to pytanie nie byłem przygotowany. Na to pytanie nie byłem yy, przygotowany.
I dlaczego Polska?
Ja czuję, że ja czuję i to jest może ja czuję, że spotkamy się z Niemcami w finale. Ja jestem taki optymista.
Ob, oby tak było, księże yy, proboszczu, księże kibicu. Bardzo proszę podpisać szalik.
Bardzo proszę. Nie sądziłem, że to mój, mój podpis.
Myślę, że na jakiś szczytny cel będzie licytowany.
Naprawdę? Naprawdę? To mogę śmiało w każdym miejscu.
Tak, z rozmachem.
Ciężko, no ale można się tutaj doczytać. A, dzięki.
Dziękujemy bardzo. Ksiądz Bogusław Kowalski, proboszcz Katedry Warszawsko-Praskiej, proboszcz parafii Świętego Michała Archanioła i Świętego Floriana, był moim gościem. Ekspert piłkarski, były piłkarz warszawiak, duszpasterz kibiców Legii Warszawa.
I teraz reprezentacji Polski.
I reprezentacji Polski był naszym gościem. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Bóg zapłać. Piotr Otrębski, to był temat dnia. Do zobaczenia.